Kółeczka, kółeczka dookoła, rączki na bioderka, tak. Kółeczka, kółeczka, wirujemy.
A ja powiem, że
Kółeczka. Powitamy serdecznie, szanowne Państwo, drogie babcie, drodzy dziadkowie, z okazji Waszego święta. Dzieci, popatrzcie, czy wszyscy przybyli na tą uroczystość. Powitajmy gorącymi brawami wszystkie babcie. Brawo dla babci! Brawo! A teraz powitajmy gromkimi brawami wszystkich dziadków. Brawa dla dziadków! Brawa! Drodzy Państwo, z okazji Waszego święta życzymy dużo zdrowia, radości, pociech z wnuków. Właśnie z tej okazji nasi kochani wychowankowie przygotowali program artystyczny, w którym chcą wyrazić miłość do dziadków, szacunek. Życzymy miłego odbioru i zapraszamy do słuchania koncertu.
A później, jak babcia i dziadzio będą grzeczni, będą upominki. Zebraliśmy
Zebraliśmy się tutaj dziś, my wszyscy wnuczęta, bo to wielkie święto, o którym każdy z nas pamięta.
my wszyscy. Zaczyna Madzia.
Co to za hałas? Skąd tyle krzyku? Każdy coś niesie w swoim koszyku. Każdy jest taki strasznie przejęty, bo my dla babci i dziadka zrobimy wesoło. Będzie babci składała życzenia.
Boże, Piotruś.
Jak pływa rybka w wodzie, A ja przynoszę buciki bajkowe, lekkie, wygodne, siedmiomilowe. Takie akurat na dziadzia nogę, żeby do sklepu skleciały drogę.
Głośno.
I lubiła jeść cukierki oraz pączki. I co? I co? Że babcia nam urosła, że lat ma trochę więcej niż ja i brat i siostra. I co? I co? To ważne, że mam babcię, że bardzo kocham ją i śpiewać lubię z nią. A gdy dziadek był malutki, to nie nosił adidasów, tylko butki. Nie miał wąsów ani brody, no i nie chciał jeść marchewki, tylko lody. I co? I co? Że dziadek nam trochę, że lat ma trochę więcej niż 2 plus 3 plus 8. I co? I co? To ważne, że mam dziadka, że bardzo kocham go i lat mu życzę 100. Dawno temu babcia z dziadkiem w piaskownicy się kłócili o łopatkę. Dziś na spacer idą sobie, a gdy wrócą, ja im kawę dobrą zrobię. I co? I co? Że trochę nam urośli, że nie są dzieciakami, że wreszcie z nich dorośli. I co? I co? To ważne, że są z nami, niech żyją długi czas i zawsze lubią nas.
Mój dziadzio jest dobry, mój dziadzio wszystko naprawia. Jak się lampa albo maszyna do szycia, albo dzwonek przy drzwiach, mój dziadzio umie zrobić latawiec łuki strzały. Patrz, dziadziu, zepsuł się księżyc. Niedawno był okrągły, dzisiaj jest wystrzebiony. Dziadziu, napraw księżyc.
Babcia to są miłe jęce, książka, herbata słodka, śmieszne słowa w dawnej piosence, suknia dla jajki i sojowka.
Babcia to bajka.
Babcia to bajka, której nie znamy. Łuska perfumy to babcia mama mojej mamy.
A ja.
A ja to wnuczka.
Może wnuczek mały. Wspaniała. Bajek. Słucha się wspaniale. Wyliczanki. Przegadywanki. Stawiać wiersze. Że na komputerze. Z okazji święta babci, ja dzisiaj babcię nauczę, jaka powinna być wnuczka, jaki powinien być wnuczek. Po pierwsze, proszę babci. Już od dawna uważam, że lista wnuczką zdrowie. Piękny uśmiech na twarzy. A nie było od święta. I wnuczek ma się uśmiechać, a wnuczka ma być uśmiechnięta.
Klaszczemy, kółeczka.
Babciu, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My tu wiemy, tup, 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 teraz babciu, ty to zrób. My tu wiemy, tup, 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 teraz babciu, ty to zrób.
Kółeczka, kółeczka dookoła. Rączki na bioderka, tak.
Babciu, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My klaszczemy, raz, dwa, trzy, teraz babciu, zrób to ty. My klaszczemy, raz, dwa, trzy, teraz babciu, zrób to ty.
Kółeczka, kółeczka, wirujemy.
Babciu, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My skaczemy, raz, dwa, trzy, teraz babciu, to ty. My skaczemy, raz, dwa, trzy, teraz babciu, to ty.
Kółeczka.
Babciu, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My całuski damy ci, daj nam ty.
Ślijcie całuski.
My całuski damy ci, teraz babciu, daj nam ty.
Obrocik. Koniec.
Sowi babusi wygodnie być musi. Uszyliśmy poduszeczkę na krzesełko i ławeczkę.
Dziadziusiu, Zapal fajkę, siądź babusiu, powiesz bajkę. Powiesz bajkę o tej czapki, co chodzi po lesie. Stawiam jeszcze, jeszcze, jeszcze. Oto baba z uśmiechem na twarzy. Pełną radość i waży. No i wszystko odmienia.
Mikołaj.
W domu się robi jaśniej, weselej, jakby babcia przyniosła niedzielę. Podgląd wino, muzykę na nocę.
Franio.
Babcią jest wszystko pyszną zabawą. Szczotka tańczy raz w lewo, raz w prawo, jakby szczotka tańczyła walczyka.
A
A odkurzacz robi trochę uparty, nie pozwala dziś sobie na żarty, tylko szybko szybko kołyszy. W kuchni pachnie wesoło rosołem, a my zaraz siądziemy za stołem i będziemy śmiać się, wszystko jest milsze, lepsze, ciekawsze, kiedy z domu ma się na zawsze taką dobrą, najkochańszą babcię. Walking, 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 hop, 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 hop. Very, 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 stop, dalej, stop. Walking, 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 hop, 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 hop. Dalej, stop, dalej, stop. Kalendarz na kartę zmienię, na co dzień, czerwone w niedzielę.
Julka.
Zrywam dzisiaj kartkę, znowu zwykła strona. Lepsza na dzień babci byłaby zielona.
Albo żółta. Zrobić. Pięknie, ukłońcie się.
A A dziadzio i babcia nas żyją do woli.
Bardzo ładnie. Z Franią. Słuchamy.
Kiedy czernice z lotki nocy, lubię podrapie wiąże kapci, to nie opędzę serce z pomocy kochanej babci.
Ślicznie. A kiedy?
Kiedy kłopot jakiś mam, gdy trudna jest zagadka, o pomoc proszę, mówiłem mojego dziadka.
Bo dziadek i babcia.
Bo dziadek i babcia zawsze mają dla nas czas, bo dziadek i babcia kochają nas.
Pięknie. Uwaga.
Kiedy babcia była mała, sukienkę i fartuszek krótki miała, małe nóżki, chude rączki i lubiła jeść cukierki oraz pączki.
Śpiewają wszyscy.
I co, że babcia nam urosła, że lat ma trochę więcej niż ja i brat i siostra.
Śpiewamy wszyscy.
I co, to ważne, że mam babcię, że bardzo kocham ją i śpiewać lubię z nią.
Ala.
A gdy dziadek był malutki, to nie nosił adidasów, tylko buty.
Pierwszy.
Nie miał wąsów ani brody, no i nie chciał jeść marchewki, tylko lody.
Głośniej. I pokazujemy.
I co, że dziadek urósł trochę, że lat ma trochę więcej niż 2 plus 3 plus 8.
Co?
I co, to ważne, że mam dziadka, że bardzo kocham go i dał mu życzę 100.
Nie, jeszcze jest o lodach. Nie, jest piątka lody.
Dawno temu babcia z dziadkiem w piaskownicy się kłócili o łopatę.
Głośno.
Dziś na spacer idą sobie, a gdy wrócą, ja im kawę dobrą zrobię.
Pokazujemy.
I co, że trochę nam urośli, że nie są dzieciakami, że każdy z nich dorośli. I co, to ważne, że są z nami, niech żyją długi czas i zawsze lubią nas.
Wszystkie. Dobrze, ładnie.
Lody, poziomowe. Lubię lizać, choć każdego nie jest zdrowe.
Wszyscy zaś.
Mama mówi nie, tata mówi nie, a ja lody poziomkowe lizać chcę. Mama mówi nie, tata mówi nie, a ja lody poziomkowe lizać chcę. Mama boi się o
Zęby zawsze były zdrowe, ale przecież czasem trzeba zjadać lody poziomkowe. Mama mówi nie, tata mówi nie, a ja lody poziomkowe lizać chcę. Mama mówi nie, tata mówi nie, a ja lody poziomkowe lizać chcę.
Jeszcze jedną stronkę.
Lody trzeba jeść powoli, żeby gardło nie bolało. Mama trochę zjeść pozwoli, lecz więcej by się chciało. Mama mówi nie, tata mówi nie, a ja lody poziomkowe lizać chcę. Mama mówi nie, tata mówi nie, a ja lody poziomkowe lizać chcę.
I koniec. Teraz się jak tam nie pozwalają, to idą do babci, do dziadzia. Posłuchajcie Państwo, teraz jeszcze będą upominki.
Będą.
Dzieci same tak, same wykonywały. Tutaj mamy rodzica, który wspiera nas.
Zorganizował nam warsztaty plastyczne. Wykonały dzieci z gliny, lepiły. Później były wypalane te piękne wytwory dzieci w piecu, właśnie u Państwa, u rodziców naszej wychowanicy Jagódki Graniak. Dzieci tutaj malowały, troszeczkę ozdabiały, ale możecie Państwo paluszki tu nawet zobaczyć, odciski na tych serduszkach, także uważam, że wspaniałe prezenty, samodzielnie wykonane przez dzieci.
I to jest dla... Dobra. Stasiu.
Hubert,
Przeczytam Państwu, jaką ma piękną bluzkę na dzisiejszą okoliczność. Kocham tatę, kocham mamę, ale z babcią trzymam sztamę.
Marysia.
Proszę.
Bardzo ładne motto, super, trafione. Adam, Adam, gdzie jesteś?
A gdzie jest Adam?
Ja szukajcie, gdzie te babcie są.
Do swojej babci.
Babcie niech też paluszek do góry podnoszą, żeby wnuczka mogła odnaleźć, gdzie ta babcia. O, tam jest mamusia Lenka na końcu, śmiało.
A teraz kawalerka.
Składamy życzenia, mocno całujemy swoje babcie, dziadki.
Nie, Alan. Alanek.
Jedna babcia.